Siemanko ziomeczki, z tej strony Arhimonde, dzisiaj ze mną jest...
Mr. Brozgol 1. Woo, siema.
Tak, zagrałem sobie dzisiaj na Wojownicy vs Potwory. Myślałem, że przy nagrywaniu będzie trochę <laughs> więcej lagów, ale widzę, że nie. Dobra, dzisiaj gra potworów zaczęła.
No trochę tak głośno, ale... <laughs> Dobra, lecimy?
No dobra, chodźmy. No.
Tu. Okej.
Opa, opa, hopa, lopa, opa. To chyba będzie szósty odcinek z Brozgolem. Gdzie jesteś?
Tutaj, czekaj, enchantuję sobie.
Aha, dobra, to sobie enchantuj, a ja sobie pójdę walczyć.
Prot 1, prot 1 jest. Dobra.
A ja pójdę walczyć jak coś, nie?
Dobra, to ci później zmienię.
No to jakbyś nie wiedział, gdzie jestem, to nie wiem, krzyknij, to ja przylecę zaraz.
No.
Ostatni odcinek z Kubiksorem się nie udał, ponieważ, no ale i tak go wrzuciłem, były okropne lagi, a po drugie słabo go było słychać.
Prot 2, niezniszczalność 2.
No to fajnie. No i ogólnie, no chcę właśnie tym chemikiem nagrać, ale to będzie chyba taki przedostatni odcinek, jak już mam nagrywać. Jest bardzo mało lagów, a więc to może się udać ten filmik. O.
Jestem gdzieś tutaj, nie tu.
Ale dawaj, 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 dawaj. Jeśli by było słabo słychać Brozgola, no to napiszcie w komentarzach, to postaram się jakoś go podgłośnić. Ło, wilk zahitowił. Co?
Kurno. Czekaj, podbuduję się z
Ale cię tnie na Skype'ie.
Co?
Tnie cię na Skype'ie.
No wiem, trochę tak nie, nie?
No. Dobra, może spróbujcie też zignorować. O nie, mroczny mak.
Oh, goddammit.
Fuck. Ja...
O, czekaj, może trochę, sorry ziomeczki, ale jaki mam może trochę głosy ciszę.
Czekaj, to ja naprawdę tnie okropnie.
Wow. Dobrze. A teraz?
No teraz już jest normalnie.
Okej.
No ty debil, zatruł mnie, zatruł mnie, on mnie zatruł. Mnie zatruł, zatruł mnie. Wiesz co, mnie tutaj ten, ktoś zatruł.
Oj, nie mam jedzenia.
No ale ta trucizna mnie... Zaraz to po prostu ja... No nie! No czemu te ludzie... Wiesz, że tutaj zaśmiecają po prostu ludzie tą grę, bo oni wchodzą, sobie włączają cheaty i nie umieją grać nadal. To się tak zaśmiecają właśnie tą grę.
Czemu? Jak nie nagrywaliśmy, to cię nie tak nie cięło. Teraz zaczęło cię cieć.
O.
Ciąć. Wytłumacz się. Gdzie jesteś?
Widzę. Tutaj gdzie są. Patrzcie, wiecie.
Co?
O, tutaj jest. Dobra. Czekaj, plecy, masz plecy, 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 plecy. O, man.
Co?
No.
Ochronię cię. Ha! Zabiłem kogoś obok ciebie. Dobrze snajpiesz z łuku?
Creeper.
Dobrze snajpiesz z łuku?
No. Dostał! O,
A. Nie, jeszcze są jakieś tutaj lagi, ale myślę, że są to mniejsze lagi niż wczoraj.
o, plecy u mnie.
Gdzie? Gdzie jesteś? Czekaj, muszę coś zjeść. Szybko lecę na mury, ciasto. Niam, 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 zjadłem. Boski róg mocy i lecimy.
I właśnie nie mam miecza i to jest najgorsze.
Co?
Nie mam miecza i to jest najgorsze.
Miecz chyba znajdziesz na środku mapy. Jak idziesz, jesteś w bazie, to tam miecze diamentowe są.
Fuck. Oh, help.
Ja jestem już, jestem tu. Czekaj, czekaj, cię będę osłaniał. Jeszcze Armagedona zaraz puszczę, o ile będę mógł. Nie, 36 sekund. Tu czekaj, ja cię chronię.
Help me, my friend.
Lecę za tobą. Lecę. Lecę, bo chcę. Masz bloki, ej, ej. Bloki masz. Ej, masz bloki.
Dobra.
Ej, pająk. Nie za wygodnie?
Ktoś ma jedzenie czy coś?
Ja mam. Gdzie jesteś?
Tutaj
Mam jedno ciasto. Chodź za mury. Patrz.
dobra, po prostu gdzieś ma kogoś. Ale dobra, zjadłem jedno.
Masz tutaj.
Halo, jestem Archimend. Wow.
A cię tnie.
Wiem trochę.
Dobra, postaram się jakoś to może wyeliminuję, że będzie trochę...
Ja nie zrobiłem tutaj, w ogóle. Chodź poza mną, to nic takiego obrzydliwego nie narysowania.
O nie, uciekaj od murów, uciekaj! Uciekaj!
Czego? Wither? Wither?
Nie, zmutowana! Zabił, fuck. Mury trzeba budować od nowa.
To zmutowana.
Co?
To zmutowana.
Krowa! Ona jest niebezpieczna.
A.
Dlatego kazałem ci się wycofać, tak to byś zginął. Patrz, ile osób zginęło na czacie.
Ona jest niebezpieczna.
No, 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 no. Ej, mury trzeba od nowa budować. O, Blaze, też uciekaj, bo jest Blaze.
Boski róg mocy.
O! A ja coś robię.
Znalazłeś ten miecz?
Nie, właśnie jest tutaj snajpie.
Dobra, to ci pójdę chyba po ten miecz zaraz.
Ale urwał!
<laughs> Ale urwał!
Ale jest ja głupi tak snajp. Ładnie dostał nawet. Uuu.
<laughs> Niespodzianka, ucierze, niespodzianka.
Bym prawie umarł.
No, chodź debilku, ucierze.
Mamo, no weź no.
<laughs> No mama strasznie.
Nie wiem. Mamo, weź nie martw się. Mamo, no weź no.
Dobra, jesteśmy po cięciu, tam do Brozgola matka, mama weszła, nie będę tam drażił się.
Dobra, lecimy.
Ej, który masz level, Brozgol?
Unia!
Dobra, ja tu zjem już szybko tego mojego eliksirku.
Się wesoła.
Ej, ja tu chcę... Chodź tu. Jo. Jest, zabiłem! Zabiłem! A jakim potworem jesteś?
Pigmanem. O jest! Golemem jestem.
Dobra, zaraz już będziemy kończyć powoli.
Jaki... Ale wolno chodzę.
No. Golem takie coś ma.
Zanim ja tam dojdę.
Takim tym zielonym glutkiem też możesz skakać.
Aha. On umie skakać?
Nie, tym zielonym glutkiem tylko. Dobra, zaraz skończymy, bo już jest spory nawet odcinek wyszedł. No to ja... O, widzę kogo.
A Szymon, widzę cię, cześć! Nie bij mnie! To ja! Hej.
Dobra, moje ziomeczki, to by było na tyle. Do zobaczenia i cześć. Ja się z wami żegnam, Brozgol też. Pożegnaj się.
Elo, elo.
Do zobaczenia do szóstego odcinka.